Siemanko, siemanko, witam serdecznie. Dzisiaj takie wideo informacyjne, coś a la newsy ze świata konsol i nie tylko, bo też mamy newsy ze świata komputerów, P C-ów, blaszaków tak zwanych. Nie wiem, jak to się przyjmie, zobaczymy. Dajcie mi znać oczywiście, czy coś takiego Was interesuje. Takie wideo w formie właśnie newsów, jak, jakiś tam, nie wiem, z tygodnia, czy z kilku dni, czy nawet z dwóch tygodni. Zobaczymy, ile tych newsów tam się nazbiera, bo to nie, nie zawsze są newsy warte po prostu e, uwagi i jakichś tam materiałów, ale ostatnio zainteresował mnie temat bitcoinów, e, kryptowalut, e, koparek, e, kryptowalut i tak dalej, z, jeżeli chodzi właśnie o małą dostępność kart graficznych, e, bardzo wysokie ceny, podwójne ceny po prostu kart graficznych w stosunku do tego, co powinno być w sprzedaży, niedobór i tak dalej, niedobór też konsol. Wszystko jest spowodowane oczywiście pandemią, brakami, brakami produkcji, nie ma tych chipów, nie ma, nie ma po prostu materiałów, wszystko, wszystko stoi, za dużo jest zapotrzebowanie na, na sprzęt, na karty graficzne, na konsole, nie ma tego. Ceny ciągle idą do góry, no i tutaj mamy newsy na ten temat właśnie. Pierwszy news, słuchajcie, <clears throat> tutaj macie oczywiście strony, linków nie będę dawał na, na deskrypcję, ponieważ tutaj wszystko słyszycie. Słyszycie, słyszycie to mojego syna w tle, jak na tablecie coś tam ogląda i mnie zagłusza, ale widzicie oczywiście tutaj, tutaj macie P P E portal graczy. <clears throat> News dotyczący PlayStation cztery ma być produkowany przez cały dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Sony nie rezygnuje z produkcji e, poprzedniej generacji. Dlaczego tak jest? Oczywiście, tak jak mówiłem na początku, nie ma dostępności P S pięć, nie ma wystarczającej ilości w stosunku do zapotrzebowania. E, czyli co Sony sobie wymyśliło? Chce zapchać rynek P S cztery zamiast P S pięć. Według mnie to jest <laughs> bardzo głupi pomysł i e, większość osób, jeżeli to przeczyta, stwierdzi, że Sony chyba ma nie po kolei w głowie, jeżeli myśli, że mm, ludzie zamiast P S pięć kupią P S cztery, bo będzie P S cztery na półce, a P S pięć nie będzie. No nie, no tak nie będzie, bo jeżeli ktoś poluje na P S pięć, no to, to kup, kupi prędzej czy później te P S pięć, będzie czekał, ale e, <laughs> tak jak ja mam na przykład P S cztery Pro, co mi to daje, że w sklepie będzie więcej P S cztery, jeżeli wszyscy chcą już na nową generację się przesiąść, tak jak i ja.
<clears throat> No to jest dla mnie bez sensu. Microsoft z drugiej strony już jest news, że przestaje produkcji, już zaprzestał praktycznie produkcji Xboxa One, czyli tylko nową generację tłucze teraz. A Sony idzie w drugą stronę, czyli nie ma P S pięć, to tłuczemy dalej P S cztery, może się sprzeda. Głupie to dla mnie jest. No nie widać na razie, żeby to się zmieniło. Jeżeli przez cały ten rok będą produkować P S cztery, więc może w przyszłym roku będzie lepiej z P S pięć. Nie wiadomo do końca. Zobaczymy. Eee, drugi news tutaj mamy o połączeniu PlayStation Plus z PlayStation Now. Oficjalnie nie ma tego jeszcze, nie ma informacji na ten temat, ale jest bardzo dużo różnych przesłanek, które mogą świadczyć o tym, że P S Plus połączy się z P S Now. To ma być odpowiedź podobno Sony na Xbox Game Pass. Nie wiadomo, jak to będzie działać dokładnie. Według mnie może być tak, że, że zamiast P S Now będzie po prostu biblioteka gier dodana do ściągania, tak jak ma Xbox Game Pass, że będziemy mieli ileś tam gier i będziemy mogli je pobierać i na dysk instalować, bo jeżeli będzie to tak wyglądać, że P S Plus i P S Now będzie połączone w większą, po prostu troszkę droższą subskrypcję, ale dalej będzie to streaming gier, to według mnie się nie sprawdzi, bo wiele osób jeszcze, chociaż mamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok, nie posiada na tyle mocnego łącza, żeby streamować gry, grać poprzez streaming, więc tutaj Microsoft ma mocniejsze karty, bo po prostu daje nam bibliotekę gier, ściągamy sobie tą grę, nieważne ile to nam zajmie, mamy słabe łącze, zajmie to nam dzień, dwa dni, ale ściągniemy sobie tę grę i możemy grać. A jeżeli Sony zrobi tak, że dalej będzie to streaming, streaming gry, to wiele osób też, e, nie będzie mogło z tego skorzystać. <clears throat> Dlaczego jest mowa o tym, że P S Now, e, złączy się z Plusem? Tutaj mamy, e, akurat informa-, informacje takie, że, e, w Anglii, e, Game, e, sklepy Game, bardzo, bardzo duża sieć sklepów angielskich, e, z grami Game, e, musi, e, anulować wszystkie karty PlayStation Now, e, ze sklepów. Em, <clears throat> Niby ta nowa funkcja połączenia Plusa z P S Now ma się nazywać Spartacus, ale to jest oczywiście tam pogłoska. Nie wiadomo, jak to będzie wyglądać. Nie wiadomo, ile będzie kosztować nowa usługa oczywiście. Um, może być też tak tutaj w newsie jest, że <clears throat> będziemy mogli na P S pięć grać w, w gry z P S cztery, P S trzy, P S dwa, P S jeden. Fajnie by było mieć te wszystkie gry z starszych generacji w jednym, w jednej konsoli, na przykład P S pięć. Jeżeli ta usługa będzie to oferować, no to może być, to może być e, też konkurencja dla Game Passa, ale według mnie to powinno być na zasadzie biblioteki gier do pobrania, nie, nie e, poprzez streaming, bo naprawdę ja uważam, że wiele osób jeszcze cierpi na brak porządnego neta. E, czy dojdzie to do skutku? Nie wiadomo. Mają czas do praktycznie końca stycznia, żeby z Anglii wycofać te karty, te zdrapki z P S Now, więc nie wiem, prawdopodobnie może na wiosnę będzie jakieś ogłoszenie nowej usługi, albo nawet wcześniej, zobaczymy. <clears throat> To już te pogłoski są od jakiegoś czasu, więc nie wiadomo. <clears throat> Przepraszam, jeszcze chrypa, jeszcze mi nie przeszło do końca, bo e, od ponad tygodnia męczę się z tym kaszlem, nie potrafię ogarnąć tego, nie wiem dlaczego. Cały czas kaszel, kaszel. Został tylko kaszel, nie mam ani temperatury, ani nic. Tylko kaszel cały czas mnie drapie w gardle. <clears throat> A teraz jeżeli gadam jeszcze więcej, no to będzie coraz gorzej, coraz bardziej będzie mi chrypka dokuczać, ale przejdźmy dalej. E, teraz przechodzimy już do rynku pecetów. E, o co chodzi tu z tym Bitcoinem i Ethereum?
Hulk Game.
To jest e, temat taki, że po prostu Bitcoin i Ethereum oraz inne kryptowaluty napędzają nam rynek e, kart graficznych, podnoszą ceny, bo e, ludzie kupują do, do koparek te karty, wykupują wszystko, ceny są kosmiczne, mm, ale jest nadzieja, słuchajcie.
Rebel Game. Rebel Game. Hulk Game.
<clears throat>
Hulk. Hulk Game.
Bitcoin oraz Ethereum tracą na cenę, na wartości od w sumie tego roku.
Hulk Game.
Nie będę też kłamał, może już od końcówki zeszłego roku traci to na wartości. Tutaj mamy newsy z I T hardware kropka p l <clears throat> z takiej stronki tutaj branżowej o, o, o tematyce komputerów, gier i, i, i właśnie elektroniki. Jest też tutaj wzmianka, że oczywiście odbija się to trochę, już były spadki, teraz trochę wraca to, bo dolar, dolar spadł na wartości, więc kryptowaluty tam automatycznie <clears throat> zyskują, ale jest E, ostatnie zdanie jest ciekawe. Jeżeli historia nas czegoś uczy, to tego, że rynek może zostać zalany pokoparkowymi urządzeniami i to już niedługo. Czyli wszystkie karty graficzne serii dwa tysiące, trzy tysiące, G T X-y, <clears throat> nawet starsze serii tysiąc mogą zostać po prostu po taniości niedługo wrzucane do internetu na różne tam aukcje, licytacje na te serwisy, na których się sprzedaje, typu eBay, Allegro i tak dalej. Na Amazonie chyba używki też chyba są. Nieważne, na tych nawet lokalnych tutaj <clears throat> stronach. I to jest szansa dla osób, które od jakiegoś czasu próbują um, kupić nowe karty graficzne, ale ceny są kosmiczne, a do tego nie ma ich na rynku zbyt wiele. Więc jeżeli e, będziemy obserwować dalej spadki Bitcoina, Ethereum, e, no to może tak być, że po prostu jeszcze w tym roku albo na początku przyszłego roku będziemy mieli dużo już um, tych pokoparkowych po prostu kart graficznych. Tylko pytanie jest takie, czy będzie to opłacalny, opłacalny zakup takich kart, ponieważ nie wiadomo, no, pod obciążeniem pracują dwadzieścia cztery na godzinę, dwadzieścia cztery na dobre, sorry, dwadzieścia cztery godziny na dobre pracują takie karty, nie wiadomo, w jakim one są stanie też, to jest zawsze ryzyko kupowania pokoparkowej karty. Oczywiście pierwsze co, co bym zrobił, rozebrał ją, wyczyścił wymiany past, termopadów, jeżeli są zużyte i tak dalej, na pewno trzeba by to ogarnąć i wtedy może by pochodziła taka karta, ale no jest to alternatywa jakaś dla ludzi, którzy nie mogą kupić sobie w sklepie kart, bo nie ma, a jeżeli są, to po prostu ceny są tak kosmiczne, że nikogo nie stać na to. Moja G T X dziewięćset osiemdziesiąt od Zotaca jeszcze chodzi, ja o nią dbam, ją tam rozbieram co jakiś czas, wymieniam pastę i tak dalej, czyszczę. No bo jeżeli by mi padła teraz, to by mi nie było stać na kupno jakiejś normalnej karty do kompa, więc dbam o nią. No ale jest to jakaś, jakaś e, <clears throat> alternatywa. Tutaj mam takiego newsa jeszcze z benchmark kropka p l. Taka ciekawostka, ale też to jest nawiązanie do tego, o czym mówiłem przed chwilą. Policja rekwiruje sprzęt górnikom. Rozpoczęły się naloty na kopalnie kryptowalut. Mianowicie chodzi tutaj o kraj Kosowo. Kosowo jest kolejnym krajem, gdzie zabroniono kopania kryptowalut. Nie musieliśmy jednak długo czekać na efekty decyzji. Do akcji wkroczyły służby, które rozpoczęły naloty na nielegalne biznesy.
<clears throat> Na początku roku kos-, kosowski rząd wprowadził prawo zakazujące kopania kryptowalut. Decyzja miała być spowodowana kryzysem energetycznym i chęcią ograniczenia zużycia energii elektrycznej, czyli wzrost po prostu cen energii elektrycznej, spadki wartości bitcoin, bitcoina, Ethereum, kryptowalut. Też ma to na celu, że ludzie wyprzedają te koparki. Ja widziałem u nas w Irlandii na lokalnych ogłoszeniach e, oraz też na polskich ogłoszeniach, że już dwie czy trzy osoby wystawiały koparki kryptowalut. Dlaczego tak się dzieje? Zaczynają ludzie się pozbywać tego, ponieważ e, ceny energii i ceny kryptowalut e, powodują to, że już zaczyna być powoli nieopłacalne to krypto kopanie tak zwane. I to też jest powód, dla którego uważam, że będą, będą pokoparkowe po prostu karty niedługo już na rynku będą się pojawiać i to w większych ilościach. Więc to jest szansa dla osób, które mogłyby chcieć sobie zakupić taką kartę. Skonfiskowano trzysta czterdzieści dwie koparki typu A S I C, a jedna osoba została aresztowana. I tam ludzi tam nie, nie wsadzają do więzienia za bardzo za to, ale jeżeli jest zakaz, no to jest zakaz, zabierają to. Tylko że tutaj na zdjęciach wygląda to jak te koparki takie typowo ee, typowo takie bez, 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 bez kart graficznych, bo są też takie farmy, gdzie są G T X-y tam powsadzane, to są takie, mm, jak to nazwać, koparki, które są stosowane tylko i wyłącznie do, do kopania, specjalnie zrobione takie skrzynki. Kiedyś widziałem materiał na ten temat, to, to, na tym się nie da grać, ani nic się nie da z tym zrobić, tylko po prostu one są przystosowane do kopania. E, to z tego tutaj nie będzie żadnych kart <laughs> na rynek wtórny, ale to jest właśnie news, który pokazuje, że jest problem w niektórych krajach z energią, nie są niezależne energetycznie i próbują ograniczyć zużycie energii. Gdzieś tam było chyba w Iranie, czy w jakimś kraju, teraz nie chcę kłamać, że też był problem właśnie z energią i <clears throat> nie wiem, czy w Iranie, czy w jakim, nie będę teraz kłamał, ale w jakimś kraju właśnie był problem z energią i też był zakaz, zakaz krypt, kryptokoparek, kryp, kopania kryptowalut i też były naloty i tak dalej, więc to jest też problem w niektórych krajach. <clears throat> Grę, jeszcze jeden news I T Hardware kropka P L. Grafiki w końcu w, niższy, w niższej cenie. Analitycy prognozują niższy, niższy popyt i zwiększone dostawy. Pojawiają się pierwsze optymistyczne oznaki poprawy na rynku kart graficznych. Z prognoz wynika bowiem, że wraz ze zmniejszeniem, e, sorry, wraz ze z, wraz ze Ktoś tu walnął błąd, dlatego nie umiem tego przeczytać. Wraz ze mniejszym, wraz z mniejszym powinno być popytem ze strony górników dostawy G P U wzrosną w tym roku o dziesięć procent. dziesięć procent to jest mało tak naprawdę, ale może to jakiś, em, jakiś zysk przynieść dla e, zwykłych graczy, którzy będą poszukiwać właśnie kart. <clears throat> E, bo są niedo-, tutaj czytam dalej, że są niedobory w produkcji, bo oczywiście COVID wszystko, wszystko blokuje i tak dalej. Co tutaj jeszcze tak to czytałem przed nagrywaniem, ale oczywiście już mi wypadło z głowy. Tutaj na końcu jest wielu specjalistów nie spodziewa się, że popyt na karty graficzne i ich podaż całkowicie się wyrównają do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Więc jeszcze prawdopodobnie przez następne dwa lata będziemy mieli problem z, z swobodnym wejściem do sklepu i poproszę tą kartę, pyk, kupujemy. Przez następne dwa lata analitycy przewidują, że nie będzie takiej raczej możliwości, żeby każdy, kto będzie chciał, sobie kupił kartę, więc to będzie jeszcze trwało przez prawdopodobnie kolejne dwa lata. Nie jest to optymistyczne dla, mm, dla ludzi, którzy planują jakoś tak w dobrych cenach kupić, ale zwiększenie o dziesięć procent produkcji e, tych dostaw to już jest jakiś tam mały, małe światełko w tunelu, plus do tego te pokoparkowe jeszcze karty, które będziemy widywać coraz częściej, mam nadzieję, też dają nam nadzieję jakąś. E, zobaczymy, jak to będzie. Ogólnie ten rynek komputerów, e, kart graficznych, podzespołów, szczególnie właśnie kart graficznych, wszystko idzie do góry. Teraz ceny już raczej nie wzrastają, ale trzymają się na bardzo wysokim poziomie i to jest też problem dla ludzi, którzy chcą jakoś zupgrade'ować sobie komputer od już od iluś tam lat. Czekają na te normalne ceny, bo to się ciągnie już od jakiegoś czasu. Eee, no i zobaczymy, jak to będzie. To, to, to jest frustrujące dla niektórych ludzi, dla mnie też, ponieważ ee, jeżeli coś by mi teraz siadło w kompie, no bo nie byłoby mnie stać na kupno na przykład nowej karty albo jakichś tam podzespołów. Eee, No przykre to jest, ale no taki, taki mamy świat, taki mamy klimat, słuchajcie. Dobra, <clears throat> może to trochę przedłużyłem, może trochę przynudziłem, nie wiem, dajcie mi znać w komentarzach oczywiście, co o tym myślicie, o takich newsach. Jeżeli chcecie podyskutować w komentarzach, oczywiście zapraszam serdecznie. Jeżeli możecie, to udostępnijcie ten filmik dla szerszego grona, jeżeli macie jakieś tam swoje strony, e, może na Facebooku, gdzieś tam możecie podesłać linka. Może więcej osób to zobaczy, może więcej osób będzie chciało porozmawiać na ten temat. Im więcej osób, tym ciekawsza będzie dyskusja oczywiście. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do komentowania, do ocen filmu i dajcie mi znać, co tu zmienić może w takich newsach, może bardziej zawęzić to, może mniej dyskusji, może tylko czytać te newsy. Co o tym myślicie? Hmm, około dwudziestu minut będzie tego. Długo, może niedługo. Fajnie się rozmawiało. Oczywiście to jest monolog, bo ja tylko rozmawiam. E, mówię, tak naprawdę rozmowa to, to jest rozmowa co najmniej chyba dwóch osób. E, czyli to monolog, ja mówiłem, a wysłuchaliście, więc dajcie mi znać oczywiście, jak e, podoba wam się ten format takich newsów. Może raz w tygodniu, jakby się udało, jakby było na tyle ciekawych informacji. E, zobaczymy. Pozdrawiam serdecznie. Zostawcie komentarz, like, udostępnijcie. Cześć, trzymajcie się, na razie.